Dzień dobry, witam Państwa. Ja w przeciwieństwie do mojej przedmówczyni skupię się na jednym z projektów rewitalizacyjnych. Natomiast żeby Państwu o nim opowiedzieć, muszę wrócić do pewnego kontekstu. Tomaszów Mazowiecki zaczął działania rewitalizacyjne w dwa tysiące dziewiątym roku. Tak naprawdę został opracowany duży program, duży program rewitalizacyjny, niestety wtedy dziewięćdziesięciomilionowy, niestety nie udało nam się pozyskać w pełni środków, więc podzieliliśmy ten, te projekty na mniejsze części. One były realizowane zarówno z środków własnych, jak i środków europejskich. Natomiast ten projekt, który dotyczy Parku Bulwary, tak naprawdę to nie był park. Na ostatnich slajdach będziecie Państwo mieli pokazane kilka zdjęć pokazujących, jak, jak ten obszar wyglądał przed rewitalizacją. Zgadzam się tutaj z przedmówczynią, że są dwa istotne elementy. No wiecie Państwo, na czym polega rewitalizacja, wiemy wszyscy, co jest jej celem. Natomiast ta partycypacja społeczna, element i czynnik ludzki tu jest niezwykle istotny i tu się zgadzam w pełni. Drugim jest też ten element, który jest niezwykle istotny i także wybrzmiał w poprzedniej prezentacji, konsekwencja. My ruszyliśmy z projektem rewitalizacyjnym już w dwa tysiące dziewiątym roku, tak jak wspomniałem. Projekt był projektem konkursowym, dotyczył on miejsca, które tak na, no jest w centralnej części miasta, natomiast jest to miejsce historycznie uznawane jako kolebka Tomaszowa, fabrykanckiego Tomaszowa, dlatego że to miasto młode, dziewiętnastowieczne. Tam powstawał przemysł włókienniczy, natomiast no, w, pewien, w pewnym okresie ten obszar został dość mocno zaniedbany. Nie było tam specjalnie pomysłu na jakieś dodatkowe funkcje. No, był to teren zielony, natomiast z całą pewnością nie był to park, raczej takie miejsce spotkań. Postanowiliśmy pójść w formę konkursu, dlatego że naszym założeniem było, aby w tym konkursie czy w ocenie konkursowej w dużej mierze brali udział mieszkańcy i oni wypowiedzieli się, który projekt konkursowy chcą u siebie realizować. Tak jak Państwo tu widzicie na slajdzie, jedna z pracowni architektonicznych no, grant dostała. Elementem konkursu była realizacja dokumentacji projektowej. Taki też projekt powstał. Natomiast ze względu na okres nie udało nam się zdobyć w pełni środków. Dokumentacja wygasła. W kolejnym okresie, w roku dwa tysiące szesnastym, ruszyliśmy Z kolejną edycją, czyli odnowiliśmy dokumentację projektową, udało nam się zdobyć grant w ramach Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, czyli z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego. Macie Państwo tutaj wskazaną wartość dofinansowania i całkowity koszt inwestycji. Miejsce, które powstało, to jest miejsce, które miało połączyć dwie części miasta. Tomaszów Mazowiecki to jest miejsce, miasto położone w Dolinie Pięciu Rzek, więc ta woda u nas jest bardzo istotna. Pomysł nazywał się Miasto nad rzeką, czyli miejsce, które łączy dwie części Tomaszowa, północną i południową. Tak też powstała, powstał pomysł na, na projekt rewitalizacyjny. Co istotne, oprócz tego czynnika społecznego, czyli mieszkańców, w dużej mierze w projekt rewitalizacji, akurat ten, zaangażowali się przedsiębiorcy. Część terenu północnego została za, kupiona, w zasadzie pofabrykancka, upadająca fabryka została wykupiona przez, przez dewelopera, powstała tam, powstał ta, powstała tam galeria handlowa, ale co istotne, zarówno na etapie naszego projektu, jak i projektu, który był realizowany przez przedsiębiorcę, doszliśmy do wniosku, że będziemy w sposób spójny razem pracować nad funkcją, nad architekturą, nad jej, nad jej wyglądem. Doszliśmy do wniosku, że żeby ten projekt rewitalizacyjny w pełni się wkomponował w tą część miasta, te dwie inwestycje muszą być spójne. Tak też, tak też zrobiliśmy. W zasadzie materiały są identyczne zarówno w naszej realizacji, jak i w tej realizacji przedsiębiorcy. Ono nawiązywało, tak jak Państwo tutaj widzicie, do tych tradycji dziewiętnastowiecznych. Co istotne, początkowo, oczywiście, no, jak to z, bywa z rewitalizacją, no, przedsiębiorcy mieli swoje oczekiwania, szczególnie, szczególnie co do charakteru. My chcieliśmy pogodzić także te elementy, te elementy społeczne i stworzyć miejsce, które będzie nawiązywać do wcześniejszych założeń. To, o czym Państwu wspominałem, już wcześniej realizowaliśmy projekty rewitalizacyjne, doszliśmy do wniosku, że będą to elementy spójne, czyli wszystkie elementy, które były ujmowane we wcześniejszych realizacjach, zostały odtworzone w tej realizacji dotyczącej Parku Bulwary. To jest siedmiu i pół hektarowy, siedmiu i pół hektarowa przestrzeń miejska. Park, Park Bulwary, bo to jest nazwa zwyczajowa, tak naprawdę nie jest to jeszcze park. To był jeden z konkursów, jeden z, z najlepiej ocenianych konkursowych projektów w ramach konkursu Towarzystwa Urbanistów Polskich. No, udało nam się wygrać, jak Państwo tutaj widzicie na slajdzie, konkurs w zakresie województwa łódzkiego, natomiast był to też konkurs, był to też projekt, który został zgłoszony do, do konkursu ogólnopolskiego i tam znalazł się w finale.
To jest kilka zdjęć, one chyba nie są najlepszej jakości, natomiast one pokazują, jak dziś wygląda miejsce. Będziecie Państwo mieli za chwileczkę możliwość zobaczyć, jak wyglądało to poprzednio. Co bardzo istotne, tak na dobrą sprawę stworzyliśmy przestrzeń, która jest dla każdego. Oczywiście o dostępności tutaj nie musimy Państwu wspominać, no każdy dzisiaj projekt, każda realizacja w zasadzie w ramach dostępności czy warunki dostępności musi spełniać, to oczywiste było. Natomiast staraliśmy się stworzyć przestrzeń, która będzie dedykowana wszystkim mieszkańcom, czyli tym, którzy chcą aktywniej wypoczywać, czyli Deer Park, Dirt Park, miejsce siłownie, boiska, place zabaw, miejsce dla osób, które wolą ciszę i takie miejsca spokoju, wyciszenia. Taka też strefa powstała. Tutaj mamy ten element, który był dla nas bardzo istotny, dla nas i dla przedsiębiorcy. To symboliczne połączenie dwóch brzegów rzeki, czyli, czyli części północnej i południowej. Nastąpiło także w sposób fizyczny, czyli wygenerowaliśmy dwie kładki pieszo-rowerowe. Ono oczywiście daje możliwość szybkiego, szybkiej komunikacji pomiędzy centrum miasta a tym elementem przemysłowym galerii handlowej. Tutaj też duża rola przedsiębiorcy, który właściciela galerii, który także pomógł w samej realizacji. Tutaj ta, ta współpraca układała się bardzo dobrze i to jest ten element, który wydaje mi się, że powinniśmy planować na początku, czyli zaprząc, no oczywiście kolokwializm, do realizacji wszystkich interesariuszy. Oni powinni uczestniczyć i czuć się z tym projektem zintegrowani, czuć się ważni, bo tylko wtedy ten element, ten projekt ma szansę powodzenia i może być uznany jako, jako taki, który, który wpisuje się w lokalną społeczność. Tutaj macie Państwo no, kolejne elementy, czyli ciągi piesze. Z takiej charakterystyki i krótkiej statystyki powiem, że w miejscu, które tutaj Państwo macie na zdjęciach, to tak naprawdę był też teren dość mocno zadrzewiony. Udało nam się posadzić bodajże czterysta do czterystu pięćdziesięciu drzew, czterdzieści tysięcy krzewów i bodajże trzydzieści tysięcy bylin, więc to pokazuje skalę jakby skalę realizacji i takiego miejsca, które bardzo mocno się tak naprawdę od początku wpisało w taki klimat tomaszowski i w to, że, że mieszkańcy bardzo się z tym miejscem mocno integrują. To są wspomniane kładki, które, tak jak wspomniałem, łączą obydwie, obydwa brzegi rzeki. A tutaj macie Państwo widok z innego mostu. To jest ta strefa, która powoduje, że mamy tam wygenerowane pomosty, strefę ciszy, miejsce, gdzie można sobie usiąść, odpocząć, tarasy widokowe i, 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 i trapy. W tej chwili W tej chwili no, planujemy tam wprowadzenie, chociaż nie jest to może jeszcze na takim etapie wdrożeniowym, ale także spływów kajakowych, może uda nam się także tą rzekę ożywić od strony, od strony wody. Tutaj kolejne elementy, detale, nie będę o nich wspominał, bo każdy będzie miał jakby swoją wizję rewitalizacji czy zagospodarowania tego terenu.
Coś, co jest bardzo istotne dla tej wspomnianej aktywności, to miejsce ma służyć wszystkim, także rodzinom, dzieciom, więc dość duża strefa, dość duża strefa placu zabaw to jest jeden z centralnych, jedno z centralnych miejsc. Tak wygląda ten plac zabaw od, od, no od kuchni, tak, tak to wygląda. Tutaj strefa fontan, to zdjęcie nie jest najlepszej jakości, ale jest tam także miejsce, gdzie można sobie wieczorem usiąść, odpocząć, popatrzeć na, na wodę. I tak wyglądało to miejsce przed. Nie są to zdjęcia retuszowane, rzeczywiście tak wyglądała ta przestrzeń dość słabo, musicie Państwo przyznać, przed rewitalizacją. Króciutko widzę, że już tutaj <laughs> strażnik stoi, więc, więc kończę. Natomiast podobnie jak tutaj przedmówczyni, proszę Państwa, konsekwencja, bo czasokres dwa tysiące dziewiąty do dwa tysiące siedemnastego to jest naprawdę długi okres czasu. Wiemy, że samorządy będą realizować procesy rewitalizacyjne albo muszą w dużej mierze przy pomocy środków zewnętrznych, więc ta konsekwencja w ich, w ich pozyskiwaniu. No i partycypacja społeczna, czyli próba wciągnięcia mieszkańców, nawet nie próba, chyba obowiązek już w tej chwili, to już nie mówimy o samej procedurze przyjmowania gminnych programów rewitalizacji, ale mieszkańcy muszą być zintegrowani z tą przestrzenią, czuć ją i, i w pełni akceptować, bo tylko wtedy będzie ona tak naprawdę przez nich w pełni użytkowana. Dziękuję Państwu.